Boże, jaki jestem blady w tym świetle. Ale to nieważne, mam nadzieję. Słuchajcie, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na temat sprzętu, bo nie powiem, że unboxingu z tego względu, że słuchawki zostały już odpakowane. Za co przepraszam, ale wiele z Was pytało, kiedy Seto pokażesz jakieś słuchawki inne niż z firmy Sharkoon. No i proszę bardzo, mamy SteelSeries Arctis pięć, dokładnie ten model. Ja już je wcześniej wyciągnąłem, one przyszły do mnie jakiś czas temu i przepraszam, że tak długo musieliście czekać na materiał, bo już o tym mówiłem, że je posiadam, ale dopiero teraz się do to zabrałem. Jednak jest tutaj pewien plus z tego względu, że byłem na Wośpie, byłem w Warszawie, więc te słuchawki towarzyszyły mi całą podróż w jedną stronę, na miejscu oraz w drugą stronę i papuga przyleciała? Przy-, będziesz chciała się przywitać? No przywitaj się ładnie. Przywitaj się ładnie. Bączku. No dobra, jak chcesz na ramię być pa-, piracką papugą, to siedź na ramieniu. Ale wracając do słuchawek, słuchajcie, e, otworzyłem je, w środku oczywiście były słuchawki, kabelki i tak dalej, e, jakieś tam naklejki, ale co mnie zastanawiało, to taki, taka odezwa do graczu. Nie wiem, w którą stronę się to czyta, bo to jest jakaś taka bibułka, na której jest, a mniejsza. W każdym razie tutaj mamy list od SteelSeries. E, taki list, e, zostaje często dodany do produktów Razera. E, i często stwierdzam, że to jest jakaś taka gadka, wiecie, korpogadka, która ma na celu, e, zachęcić do swojego produktu. Na pewno. Ale czy to się zgadza? Zobaczymy. Albo ja już zobaczyłem, a Wam opowiem. Słuchajcie, od ogółu do szczegółu. Słuchawki, jak wyglądają, mam nadzieję, że możecie zobaczyć. Pałąk, który tutaj mamy, jest dosyć cienki, plastikowy i mocno rozciągliwy. E, to, co trzyma nam tutaj słuchawki na głowę, czyli ten pasek, który wykonany jest, e, z takiej gumy, którą mamy w goglach, którą mamy w goglach narciarskich. Ten pasek mamy możliwość, e, kustomizowania, możemy kupić jakikolwiek inny z jakimikolwiek innymi grafikami, tak, w innym stylu i możemy go sobie spokojnie tutaj na rzepie, e, zmniejszać bądź też zwiększać, dopasowując do naszej głowy, przez co słuchawki lekko leżą na naszej głowie, lekko się opierają właśnie na tym pasku, który jest elastyczny, e, i dzięki temu, no, słuchawki po prostu sprawiają wrażenia tak lekkich, że prawie ich nie czujemy. I to jest prawda. Jeżeli chodzi o muszle, muszle wyginają się w chyba dziewięćdziesięciu stopniach, e, i są pokryte takim ogumowanym tworzywem. Oczywiście mamy tutaj iluminację R G B, więc możemy sobie dostosować, e, wyświetlanie czy pan podświetlanie tych słuchawek jak jednej muszli, jak i drugiej muszli osobno albo dwóch jednocześnie. Przez program, e, SteelSeries Engine, który mamy zainstalowany na komputerze. Muszle od środka naszych nauszników obszyte są takim materiałem, który, y, służy do wytwarzania odzieży termoaktywnej, przez co nasze uszy się nie pocą E, nie przyklejają się te nauszniki oczywiście do ucha, więc to jest naprawdę komfort nieziemski, jeżeli siedzimy sobie dłużej przy komputerze. Z tyłu lewej muszli mamy przycisk do włączania, wyłączania mikrofonu, regulację głośności, potencjometr, mamy również wejście na kabel. To jest jakiś kabel U S B, który oczywiście łączy te słuchawki, bo one są przewodowe, oraz mamy wyjście mini jack trzy i pół milimetra. Z lewej muszli, jak to zazwyczaj bywa, wysuwamy mikrofon, który jest bardzo zachwalany w internecie oraz przez samą firmę SteelSeries, który ma dużą redukcję szumów, więc zobaczymy sobie, jak sprawuje się w akcji za chwilkę. Oczywiście na samym końcu mikrofonu mamy diodę, która sygnalizuje nam pracę mikrofonu. Słuchawki są kompatybilne z każdym urządzeniem, przez to, że mamy pierwszą część kabla tak krótką, możemy oczywiście sobie je podłączyć do telefonu i wykorzystywać je jako zestaw do rozmów, albo na przykład do pada do PlayStation cztery. Oczywiście tak krótki kabel może być zbyt krótki, więc przechodzimy sobie również przez taką przełączkę, która nam zwiększa długość tego kabla. Na końcu jest U S B, które oczywiście wpinamy do komputera, a na samym środku mamy tutaj taki potencjometr, mamy regulator, który pozwala nam na regulację głośności pomiędzy czatem a grą. Jak już nieraz Wam wspominałem, nie jestem jakimś audiofilem, który w słowach mógłby Wam wytłumaczyć, jak y, słychać ten dźwięk w tych słuchawkach. To trzeba by było zobaczyć na własną rękę, ale mogę jedynie powiedzieć, że naprawdę mamy fajne basy, nienachalne, bo ostatnio miałem do czynienia ze słuchawkami, które basy mają zbyt duże. Oczywiście można było tam je wyregulować, ale w tej takiej czystej postaci. Tutaj mamy bardzo fajny, lekki bas oraz czysty wokal, a także możliwość wyselekcjonowania konkretnych instrumentów w muzyce instrumentalnej. Dodatkowo, jak już wspominałem, mamy możliwość zainstalowania na komputerze oprogramowania SteelSeries Engine trzy, który pozwala nam kustomizować te słuchawki, czy to do konkretnej gry podświetlenie, czy na przykład właśnie mamy equalizer, dzięki czemu możemy sobie odpowiednie tony podnieść, czy tam obniżyć. Mamy możliwość włączenia odsłuchu oraz szybkości luminescencji, więc naprawdę sporo tam ustawień możemy jeszcze zrobić i te słuchawki dopasować do naszych potrzeb.
W tym momencie możecie mnie słyszeć właśnie z tego mikrofonu w Arctis piątkach i moim zdaniem jak na headset jest naprawdę, naprawdę dobrze. W momencie, gdy się nie odzywam, szumy są e, praktycznie niesłyszalne. Redukcja szumów w oprogramowaniu SteelSeries Engine jest ustawiona na poziom medium, więc możemy sobie ją jeszcze podkręcić. Mikrofon możemy oczywiście dowolnie sobie wyginać wedle uznania. I takie moje małe przemyślenie, że jeżeli by jakikolwiek początkujący youtuber czy też streamer wyposażył się w taki headset, to myślę, że na sam początek jego kariery taki mikrofon do nagrywania czy też streamowania by spokojnie wystarczył moim zdaniem, więc naprawdę jest świetnie.
Mówi się o tych słuchawkach, że to są słuchawki dla graczy, ale jak widać nie mają agresywnego designu, są naprawdę eleganckie.
Bo to mają być słuchawki dla graczy nie tylko przeznaczone do gier, ale również mają nam towarzyszyć w podróży czy wyjściu na miasto. Kto by wyszedł jakimiś takimi bardzo jaskrawymi czy agresywnymi słuchawki na miasto? Być może ktoś, ale jednak większość woli takie stonowane, e, stonowany design, którym może się pochwalić, bo tak naprawdę można się takim fajnym, eleganckim designem pochwalić na dzielni. Jak już wspomniałem, same słuchawki są nieziemsko wygodne, ale to jest moje zdanie. Zapytałem również o zdanie paru innych gamerów podczas tegorocznego WOŚP-u.
To tak, to tak się to ubiera?
No, coś w ten deseń.
Dobrze jest? To fajne są, no, wygodne. W sumie nie wiedziałem, czemu wcześniej tak słuchawek nie nosiłem, tak się chyba nosi. Bo tutaj masz taki dual channel, tutaj idzie w dół w ramię i tutaj czujesz skórą, a tu idzie w ucho, jeszcze tak zagina do dołu. I tak się chyba słucha, nie?
Wygodne. Prawie cię nie słyszę. Tłumią bardzo. Słyszę siebie i to złe.
Mikołaj, weź załóż sobie te słuchawki.
Dlaczego?
No załóż sobie. I powiedz, czy wygodne. Tak na pierwszy rzut ucha.
Nie, nie boję się.
No weź.
To są bezprzewodowe, Kamil?
Nie.
No, wygodne.
Dzięki.
Proszę. Bo na przykład jakby mi było zimno, ja bym takie sobie nałożył i teraz w ogóle nie słyszę tego p***nia z tyłu. Czekaj, kurde. Więc bardzo mi się podobają te słuchawki. A jakby była muzyka, to by w ogóle było super.
Ale są wygodne. Aż sam siebie nie słyszę, tak doskonale izolują.
Moi drodzy, słyszę muzyki bez muzyki. Słyszę muzykę. To jest to. Polecam te słuchawki.
Nałożyłeś odwrotnie.
One nawet działają na odwrót.
Nawet odwrotnie słychać dobrze.
A co to jest? Taki mały, kurde, jednak wariat.
Powiedziałem wam o tych słuchawkach, co wiedziałem, pokazałem, co mogłem, więc wy wyróbcie sobie opinię, ale moim zdaniem słuchawki w swojej kategorii cenowej, w swojej półce cenowej biją konkurencję, z którą miałem do czynienia na łeb na szyję. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie łapę w górę, jeżeli się podobało, i zostawicie komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, a my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie. Pa, pa!